Czy zwykłe przeziębienie może odebrać ci wspomnienia na zawsze? Brzmi jak scenariusz filmu science fiction, ale to prawdziwa historia. Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i nie pamiętasz, kim jesteś, gdzie mieszkasz, ani kim są twoi bliscy. To spotkało jedną kobietę, a lekarze długo nie mogli uwierzyć w to, co się stało. Jak to możliwe? Czy przeziębienie naprawdę może zniszczyć pamięć? Zostań ze mną, bo ta historia zmrozi ci krew w żyłach. Michelle Philpotts z Wielkiej Brytanii prowadziła normalne życie. Miała rodzinę, męża, pracę, jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło. Po pozornie zwykłej infekcji wirusowej zaczęła doświadczać dziwnych objawów. Bóle głowy, dezorientacja, trudności z koncentracją. Aż nagle jej wspomnienia zaczęły znikać. Każdego ranka budziła się, nie pamiętając dnia poprzedniego. Jej życie zamieniło się w niekończącą się pętlę. Chociaż Michelle miała wcześniej urazy głowy w wyniku wypadków, to właśnie infekcja wirusowa mogła być iskrą, która doprowadziła do rozwinięcia się rzadkiego zaburzenia – amnezji następczej. Wirusy, takie jak opryszczka czy grypa, mogą atakować układ nerwowy, prowadząc do stanu zapalnego w mózgu, czyli zapalenia mózgu. Właśnie to mogło uszkodzić jej hipokamp, strukturę odpowiedzialną za zapisywanie nowych wspomnień. Michelle każdego dnia musi przypominać sobie, kim jest. Jej mąż pomaga jej poprzez robienie notatek, zostawianie zdjęć i używanie alarmów. Bez tego każdego ranka budziłaby się w całkowitej dezorientacji. To jak życie w niekończącym się dniu świstaka. Nigdy nie pamięta nowych wydarzeń, więc nie może się uczyć ani gromadzić nowych wspomnień. Chociaż przypadek Michelle jest ekstremalny, to infekcje wirusowe mogą prowadzić do poważnych powikłań neurologicznych. Oprócz zapalenia mózgu mogą wywołać udary, padaczkę czy inne zaburzenia pamięci. Dlatego zawsze warto dbać o odporność, nie lekceważyć infekcji i zwracać uwagę na niepokojące objawy neurologiczne. Jedno zwykłe przeziębienie i całe życie może się zmienić na zawsze. Historia Michelle to przestroga, jak delikatny jest nasz mózg i jak nieprzewidywalne mogą być skutki nawet pozornie błahych chorób. Czy słyszeliście kiedyś o podobnym przypadku? A może znacie kogoś, kto doświadczył dziwnych objawów po infekcji? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, bo umysł i ciało potrafią nas jeszcze nieraz zaskoczyć.